Jedną chyba z takich najważniejszych rzeczy to są zdrowe relacje ze sobą i ze swoimi najbliższymi. I to jest bardzo ważne, żeby otaczać się ludźmi, żeby partnerem, partnerką był ktoś, z kim się naprawdę rozmawia, komu się ufa, kto cię zna, nie kłamać, nie oszukiwać, nie wymyślać, nie udawać kogoś, kim się nie jest. I zarówno w pracy, jak i w życiu móc przyjść, otaczać się miłością i szacunkiem do innych ludzi. I wydaje mi się, że to robi głównie robotę. Ludzie są bardzo zaniedbani psychicznie pod tym względem. Jak zobaczyłem w ciągu ostatnich lat, ilu moich przyjaciół się rozwiodło, to jest to ogrom. Ogrom takich związków fajnych, które nie tylko są na pokaz, na palcach jednej ręki mogę policzyć wśród moich znajomych, które widzę, że trwają. Ludzie są poranieni, pokrzywieni, wielokrotnie nie chcą o tym oczywiście mówić, po latach wychodzi, bo facet z facetem o tym nie powie i tak dalej. Czasem coś musi pęknąć, żeby to się wylało, czasem się ukrywa i się nie mówi nikomu. I ludzie mają do siebie pretensje, do kogoś pretensje, do świata pretensje i gdzieś tam to wszystko jest po kropelce odkładane w środku i albo zgnije, albo wybuchnie w którymś momencie. I jedzenie jedzeniem, ćwiczenie ćwiczeniem, ale ja ćwiczę dla siebie, bo lubię. Jak długo nie ćwiczę, to mnie szlag trafia. Nie ćwiczę po to, żeby się babom podobać.